Witam Państwa serdecznie, tu Aurelina z tej strony. Drodzy Państwo, dzisiaj nagrywam filmik, aby podzielić się z Państwem moim spostrzeżeniem, moimi emocjami, moi kochani, na temat moich szczęścia, na temat, drodzy Państwo, tego, co wykonuję, czyli na temat, moi kochani, kanału, na temat, drodzy Państwo, rytuałów. Kochani, zwracam się do Was z takim otwartym sercem i ogromną wdzięcznością za to, że jesteście, że słuchacie, że powierzacie mi swoje intencje. Każdy dzień mojej służby modlitewnej pokazuje mi, jak bardzo Bóg działa poprzez wiarę, zaufanie, wspólnotę dusz, które się nawzajem wspierają. Od lat wykonuję rytuały modlitewne, oczyszczające, ochronne, uzdrawiające, błogosławiące. Proszę Boga o opiekę nad Wami, nad Waszymi rodzinami, małżeństwami, zdrowiem, relacjami, miłością, finansami, nawróceniem, wybaczeniem, według Waszych próśb i potrzeb. Każdy, kochani, rytuał jest dla mnie świętym działaniem. I chcę, żebyście, kochani, wiedzieli, że ja nie traktuję tego jako usługi, lecz jak posługę, jak misję, którą powierzył mi Bóg. I chciałabym to dzisiaj wyjaśnić. Chcę dziś jasno o tym powiedzieć. Ja nie pobieram opłaty za modlitwę, bo modlitwa jest bezcenna. I zawsze, kochani, powiedziałam, że jeżeli macie ochotę, dajcie mi znać. Za modlitwę nie pobieram żadnych finansów, kosztów itd. Jednak, kochani, każdy rytuał, który wykonuję, wiąże się z realnymi kosztami, które ponoszę je osobiście. Używam bardzo drogich kadzideł, olejów eterycznych, świec, kwiatów oraz innych elementów. Moi kochani, te kadzidła czy oleje eteryczne są sprowadzane z całego świata.
One mają służyć czci Bogu i podniesieniu intencji do nieba. Po każdym rytuale muszę też wietrzyć mieszkanie nawet przez kilka godzin, co szczególnie w okresie jesienno-zimowym generuje bardzo wysokie koszty ogrzewania. Drodzy Państwo, mam pelet i w trakcie, kiedy wykonuję rytuał i pali się kadzidło, drodzy Państwo, to ja nawet nie widzę mebli. Ja nie wspomnę o moim zdrowiu, o moich płucach i tak dalej, bo Bogu się należy wszystko, co najlepsze. Dlatego chcę poinformować Was wprost i z pokorą, bo nie mam już siły, że nie ustalam żadnego cennika. Jeśli ktoś chce wesprzeć moją posługę, może złożyć dobrowolną ofiarę wedle swoich możliwości finansowych. Nie chodzi o wysokość kwoty, liczy się intencja serca. Dodam, kochani, również szczerze, że jest to jedyne źródło mojego utrzymania. Ja nie mam dodatkowych dochodów. Poświęcam całe swoje życie tej duchowej służbie. Naprawdę, całe moje życie, uwierzcie mi. Aby móc dalej pomagać, potrzebuję też waszego wsparcia. Jeśli więc ktoś z Was pragnie skorzystać z rytuału, modlitwy wstawienniczej, oczyszczenia, uzdrowienia, błogosławieństwa, to ja jestem do Państwa dyspozycji. Zawsze podchodzę do każdej osoby indywidualnie i dobieram rytuał również indywidualnie z miłością i szacunkiem. Kochani, kontakt zawsze macie ze mną pod filmikiem, czyli aurelinaaror@wp.pl albo, moi drodzy Państwo, Facebook Aurelina Aror. Ja zawsze Państwu podaję swój numer telefonu, albo do Państwa dzwonię, albo dzwonimy do siebie na Facebooku, albo na WhatsAppie. Są możliwości też darmowych dzisiaj połączeń. Kochani, chciałabym Państwu podziękować wszystkim, którzy mnie wspierają modlitwą, dobrym słowem, świadectwem, ofiarą. I tak naprawdę to dzięki Wam mogę nieść światło dalej. I niech dobry Bóg Wam wynagrodzi stokrotnie wszelkie dobre, które okazujecie. I zawsze z serca Wam, moi kochani, błogosławię. Ale pojawiają się również tacy, którzy stanowią problem, moi kochani, gdzie moje serce krwawi, dusza moja krwawi.
I chciałabym się podzielić z Państwem tą ważną sprawę i wytłumaczyć pewne rzeczy. Ja naprawdę jestem wdzięczna i dziękuję z całego serca za zaufanie, jakim mnie obdarzacie. Powierzacie mi swoje intencje, modlitwy, prowadzenie nabożeństw w Waszych sprawach. Jest to dla mnie zaszczytem. To święta rozmowa z Bogiem, a Bóg zawsze stoi u mnie na pierwszym miejscu. I błagam Was, niech tak pozostanie. Nie niszczcie tej miłości mojej z Bogiem. Jednak muszę szczerze powiedzieć, że jestem już bardzo zmęczona ciągłymi roszczeniami oraz wypominanie sobie nawzajem, kto ile dał. Drodzy Państwo, ostatnio spotkałam się z takim sformułowaniem, że pewna osoba zwróciła się do mnie i powiedziała, że mi pomaga materialnie. Natomiast, drodzy Państwo, prawdziwa pomoc materialna to taka, która nie oczekuje się nic w zamian. Jeśli dar zamienia się w rozliczanie i szemranie, pretensje, to nie jest już ofiara. To jest dla mnie olbrzymi ciężar. Drodzy Państwo, ta osoba dobrowolnie przeznaczała kwoty, które sama uważała za stosowne. I dzisiaj, drodzy Państwo, usłyszałam bardzo negatywne Ja nie potrzebuję, drodzy Państwo, pomocy od Państwa materialnej, żebyście Państwo mnie wspierali. Nigdy o to nie prosiłam, nie proszę. Te pieniądze za rytuały mają być poświęcone na kadzidło, na kwiaty, na oleje, na świece. To wszystko kosztuje, drodzy Państwo. Chciałabym tu zacytować Pana Jezusa Chrystusa. Powiedział: kiedy zaś dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa. Oraz Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. To oznacza, że kto naprawdę daje z miłości, nie liczy, nie wylicza i nie wypomina.
Ponadto nie chciałabym już nigdy słyszeć takich słów, jakie padły w moją stronę, że, cytuję, pewna pani pisze, że nie odmawiała mi rytuałów, bo widziała, w jakiej jestem sytuacji finansowej. Ta pani nic nie widziała i tak naprawdę nic o mnie nie wie. Pisze do mnie, że nigdy nie schodziła z ceny, bo sumienie jej nie pozwalało, widząc, jak bardzo potrzebuje tej ofiary bardziej niż ona. Kochani, jest mi bardzo ogromnie przykro słyszeć takie słowa, bo one są dla mnie sprzeczne z etyką, z moralnością i całkowicie niezgodne z Pana Jezusa Chrystusa nauką. Muszę Państwu powiedzieć, że ja bardzo żałuję, bardzo żałuję, że taka sytuacja zaistniała i że jakikolwiek datek przyjęłam od tej osoby. A Pan Jezus Chrystus mówi: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie i was osądzą, i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Jeśli ktoś myśli w ten sposób, to znaczy, że nie zrozumiał jeszcze, na czym polega miłość Chrystusa i Jego nauka. Proszę, kochani, również pamiętać, że każde przygotowanie do rytuału zajmuje mi około 2 godzin, zanim w ogóle stanę do modlitwy. To czas poświęcony na oczyszczenie przestrzeni, przygotowanie ołtarza, odpowiednich darów, zapachów, olejków, świec, kwiatów. Wszystko po to, aby oddać Bogu to, co najlepsze. I proszę Was, nie licytujcie się o jakieś kwoty, bo ja tego nie chcę. Ani prowadzić niekończących dyskusji o pieniądzach, bo dla mnie to odbiera sens modlitwie i służbie Bogu. Chciałabym, abyście mnie Państwo zrozumieli. Rytuały, które przeprowadzam, wymagają nie tylko czasu i zaangażowania, ale także realnych kosztów. Kwiaty, świece, kadzidła sprowadzone z różnych stron świata, olejki eteryczne. Wszystko to są święte dary składane Bogu, tak jak czyniono to od zarania dziejów. Nie jestem w stanie sfinansować tego wszystkiego sama.
Po prostu nie jestem. Zawsze mówię Bogu, kiedy z Nim rozmawiam, że gdyby mnie było stać na to wszystko, nie zapłacilibyście ani złotówki. Z drugiej strony nie rozumiem, dlaczego Państwo uważają i oczekują, że wszystko należy się Państwu za darmo. Pragnę też przypomnieć, że prowadzę ten kanał na YouTubie, na którym głoszę Ewangelię dla Was i dla chwały Boga. Wszystkie koszty jego utrzymania, czyli sprzęt wysokiej klasy, kamery. Drodzy Państwo, to są bardzo duże koszty. Ja musiałam to spłacać na raty przez 2 lata. I uwierzcie mi, że to nie były małe pieniądze. Do dzisiejszego dnia sprawy, moi kochani, od kiedy, drodzy Państwo, mam ten kanał, to zostały, drodzy Państwo, zakupione 2 komputery. To są komputery, drodzy Państwo, gamingowe, które kosztują naprawdę, ostatnio patrzyłam, to są po 12, po kilkanaście tysięcy złotych. Kamery również. Przecież Państwo nie płacicie za to ani złotówki. To jest mój czas. I ja Państwa o jedno proszę. Nie mówię o tym, żeby wypominać, tylko żeby Państwu uświadomić. Robię to dla Boga i mam do Was olbrzymią prośbę. Nie zabierajcie mi tego. Nie zabierajcie mi relacji i miłości z Bogiem, bo to wstyd. Bo Pan Bóg na to wszystko patrzy. I jak ja wyję, to co dopiero On. Czyli sprzęt wysokiej klasy, kamery, szybki internet, drodzy Państwo. Przecież ja za to wszystko płacę. Mój czas, przygotowanie materiałów pokrywam z własnych środków. I nie robię tego dla zysku, lecz z miłości do Boga i do ludzi. Chcę również podkreślić z radością, że dzięki Bogu i głoszeniu Pisma Świętego oraz Ewangelii na tym kanale wielu ludzi powróciło do Kościoła. Z kanału ezoterycznego stał się kanał duchowy, niosący światło, miłość.
Z popełniania śmiertelnego grzechu wróciliście Państwo do Kościoła. Zaczęliście się ponownie spowiadać, uczestniczyć w sakramentach i nawiązywać żywą relację z Panem Jezusem. A skoro te owoce są tak widoczne i tak bardzo zgodne z nauką Chrystusa i Kościoła, to dlaczego niektórzy próbują mnie poróżnić z Kościołem? Czy dobry owoc może pochodzić z drzewa złego? Sam Jezus powiedział: nie może drzewo dobre rodzić złych owoców, ani drzewo złe rodzić dobrych owoców. Poznajcie ich więc po owocach. Jeśli Bóg przez moje działanie prowadzi ludzi do spowiedzi, modlitwy i sakramentów, to znak, że źródłem tego jest Jego łaska, a nie zło. Pamiętajcie, że nie może drzewo dobre, że nie może drzewo dobre rodzić złych owoców, ani drzewo złe rodzić dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje owocu dobrego, zostaje wycięte i w ogień wrzucone. Poznacie ich więc po owocach. Ile z Państwa, których poznałam na kanale ezoterycznym, który sama prowadziłam, się nawróciło, zmieniło swoje życie, modli się, chodzi do kościoła. Staliście się lepsi. Innymi słowy, działanie, które przynosi dobro, nawrócenie, modlitwę, powrót ludzi do kościoła i sakramentów, nie może pochodzić od zła. Gdybym działała wbrew Bogu, nie byłoby takich owoców. Drodzy Państwo, tylko ja i Pan Bóg wie, ile osób dzwoniło do mnie w momencie, kiedy chciało popełnić samobójstwo. Niektórzy nawet w trakcie.
Ale dzięki Bogu ci ludzie dzisiaj żyją i są szczęśliwi. Dlatego proszę Was, czy dobry owoc może pochodzić z drzewa złego? Jest bardzo mocne i celne, bo pokazuje ludziom, że skoro owoce mojej posługi są zgodne z Ewangelią, to nie powinny wątpić ani szemrać przeciwko mnie. Nie porównajcie mnie z kapłanami, z Kościołem. Bardzo Was o to proszę. Bo my wspólnie działamy, żeby być dobrym owocem, który pochodzi z drzewa dobrego i wydaje dobre owoce. I jeśli Bóg przez nasze działanie prowadzi ludzi do dobra, do miłości, do nawróceń, do spowiedzi, modlitw, nabożeństw, sakramentów, to znak, że źródłem tego jest łaska Boża. A tam, gdzie panuje chaos i zło, pochodzi od drzewa złego, od szatana. Kochani, pamiętajmy, więcej wart jest grosz ubogiego niż złoto bogacza. Radosnego dawcę miłuje Bóg. Niech te słowa przypomną nam, że liczy się serce, a nie kwota. Z błogosławieństwem, drodzy Państwo, z pełnym błogosławieństwem Państwa. Błogosławię Państwa z całego serca i z całej mojej duszy. Zastanawiam się, drodzy Państwo, czy nie zmienić nazwy kanału. Na przykład na Ołtarz Światła i Modlitwy. Myślę, że To chyba będzie, drodzy Państwo, dobry pomysł. Moje szczęście. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam. Ołtarz Światła i Modlitwy. Aurelina.